Cześć, dzisiaj w planach mamy zwiedzanie Zadaru, a konkretnie Starego Miasta, Zadar, które kiedyś było twierdzą położoną na wyspie, teraz już jest to półwysep, ale za czasów twierdzy można się było dostać do miasta przez jedną z bram, która właśnie jedna z nich jest za mną, brama lądowa, i przez nią za chwilę wejdziemy na Stare Miasto. Zaraz po przejściu przez bramę lądową, po prawej stronie dochodzimy do placu 5 studni, którą jedną z nich widać za mną. Powstały one dla miejscowej ludności podczas oblężenia tureckiego, żeby mieli skąd czerpać wodę. Znajduje się plac Petra Zoranica, jeden z kilku placów na terenie Starego Miasta, na którym jest m.in. rzymska kolumna, ale też ciekawa rzecz, jaką jest stanowisko archeologiczne przykryte taflą szkła, przez którą można je podziwiać. Na osi naszego spaceru znajduje się kolejny plac, Narodni Targ, który jest głównym placem spotkań, głównym miejscem spotkań na Starym Mieście. I z tego miejsca możemy pójść dalej ulicą Siroką, która jest za mną, lub w stronę kolejnej bramy. Ze Starego Miasta jeszcze nie wychodzimy, więc kierujemy się na ulicę Siroką.
Podążając dalej ulicą Siroką dochodzimy do miejsca, które jest jednym z częściej fotografowanych w Zadarze, mianowicie Kościół Świętego Donata, który ze względu na swoją charakterystyczną budowę i akustykę jest miejscem koncertów i różnych wydarzeń. Na tym placu znajduje się też pozostałości rzymskiego forum, które są dokładnie za mną, oraz wieża z dzwonnicą, w której ponoć roztacza się najlepszy widok na starówkę, co zaraz sprawdzimy. Trochę w stronę morza i dojdziemy do Zadarskiej Rivy, czyli promenady, która powstała w miejscu starych murów obronnych. Na końcu promenady znajduje się wizytówka Zadaru, czyli morskie organy. Jest to kawałek dalej za mną, natomiast schowałem się tutaj przed wiatrem, żeby w ogóle było mnie słychać. Są to otwory w schodach, przez które wydobywa się dźwięk, a dźwięk pochodzi z tego, że pod spodem, pod tymi schodami znajduje się sieć rur, w które wpływają fale morskie i właśnie przez dźwięki, przez dziurki w schodach i w promenadzie wydobywane są dźwięki. Za chwilę zobaczycie, jak to wygląda, więc będziecie mieć też wyobrażenie, o czym ja tutaj mówię.
Głośno, prawda?
No, głośno!
Schody przy morskich organach to również miejsce, ulubione miejsce na podziwianie zachodu słońca. A kawałek dalej znajduje się jeszcze jedna rzecz. Olbrzymi panel słoneczny, tak zwane pozdrowienie słońca, który w ciągu dnia baterie się ładują, a wieczorem jest tu pokaz świateł. Wycieczka po Zadarze powoli dobiega końca. Jako dopełnienie zrobimy jeszcze spacer po uliczkach, tych wąskich, fajnych, charakterystycznych uliczkach Starego Miasta. Warto to zrobić za dnia, jak i wieczorem, bo każda pora dnia ma swój niepowtarzalny klimat. Do zobaczenia!